Where you are, and I feel that it can't be that far. Now I know, 'cause they told me that raindrops are bringing you back here to me. Now I know.
Przesmyk Diabła, czyli dość tajemnicze oraz mroczne miejsce. Skrywa ono na pewno wiele sekretów. Hej, hej, dzisiaj Was zapraszam na kolejny odcinek Zagadek Star Stable, a dzisiaj postanowiłam, że się zajmiemy Przesmykiem Diabła, czyli dość tajemniczym miejscem. Pewnego razu Gavin nam powierza swoje obowiązki, czyli na przykład sprawdzenie muru, a także musimy sprawdzić bramę do Przesmyku Diabła. Zadanie, które nam dał, czyli sprawdzenie bramy do Przesmyku Diabła, mówi dość strasznie. Mówi, że brama musiała zostać zamknięta, ale nie chce nam powiedzieć dlaczego. Mówi także, abyśmy nigdy nie otwierali bramy do Przesmyku Diabła. Ale nadal pozostaje jedno pytanie, co tam się kryje, kto tam mieszka? Właśnie, za bramą kryje się w zasadzie mgła i to bardzo duża. W zasadzie nic tam nie widać. Jednak dzięki naszej babci <laughs> z wyspy Paduk, z rodziny Jarlson, dowiadujemy się o legendzie. O legendzie o Przesmyku Diabła. Mówi, że mieszkają tam postacie, które nie pozwalają tam wejść. Gleba nie nadaje się do użytku. To jest zwiastun tego, że możemy mieć w przyszłości także zadania związane z Przesmykiem Diabła. Na pewno znacie Pi. Jest taka sama, jak opisuje nam nasza babcia te postacie. To może oznaczać, że ma coś z nimi wspólnego. Przejdźmy tutaj do teorii numer 1. Pi została na przykład wygnana i zaczęła sama żyć. I nadal żyje. Nasi strażnicy Aiden bardzo dobrze się dogadują z Pi, co może świadczyć także o tym, że mają także z tymi postaciami coś wspólnego. Teoria numer 2. Strażnicy Aiden współpracują razem z tymi postaciami. Może w Przesmyku Diabła mają coś specjalnego. Na przykład swoją własną kolejną siedzibę. Dlaczego nam jej nie chcą niby pokazać? Może dlatego, że nie jesteśmy godne. Albo po prostu Fripp nam jeszcze nie ufa dostatecznie. Ale przecież go uratowałyśmy. Albo po prostu nie chcą, bo nie chcą. Teraz tak. Chodziłam po całym Jorviku, w zasadzie tam, gdzie mogą być książki. Wchodziłam do komnaty Frippa oraz do centrum handlowego. Nawet u Lindy tego nie ma. A Linda chyba ma wszystko. Chodzi tu o legendę o Przesmyku Diabła. Nigdzie tego nie mogłam znaleźć. A pierwszy raz tą legendę usłyszeliśmy od naszej babci z wyspy Padok. Skąd ona niby to wie?
Przejdźmy do teorii numer 3. Ona jest jedną z tych postaci. Dlaczego nam niby to powiedziała? Może dlatego, że znaleźliśmy Eli. A może te postacie są w niebezpieczeństwie i chcą, abyśmy im pomogli. Ale mówią to tak, abyśmy sami odgadli, o co im się rozchodzi. A dlaczego Gavin mówił tak strasznie o przesmyku diabła? Przecież sam tam codziennie chodzi. W zasadzie do tej bramy i ją otwiera. Przejdźmy do teorii numer 4. Gavin jest także jedną z tych postaci. Ukrywa tam coś i mówi tak strasznie, abyśmy się tego przestraszyli. Jednak my, w zasadzie to nasze postacie są takie odważne, że się niczego w zasadzie nie boją. Teraz nie możemy mu już pomagać w otwieraniu tej bramy, dlatego że się po prostu boi normalnie, że coś odkryjemy, czego on nie chce, abyśmy my odkryły. Ale zaraz, zaraz, zaraz. A nasz fatalnie rządzący Jarlaheim burmistrz? Dlaczego od strony zapomnianych pól przysypał wejście do przesmyku diabła kamieniami? Przejdźmy do teorii numer 5. Boi się o bezpieczeństwo mieszkańców. Ale po pierwsze, na zapomnianych polach mieszka tylko rodzina Dews. A teoria numer 6. Nasz burmistrz jest także tą postacią i także coś w tym przesmyku diabła ukrywa. A więc tak, to już wszystko na dzisiaj. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. A już się z Wami żegnam, widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!
I've been asking the treetops what makes me wanna call out your name. Now I know, 'cause they told me that raindrops are bringing you back here to me.